A Dominik to potwierdzi, naprawdę na walkę Soldić versus Kincl czeka cały świat i wiem, że to nie jest świat tylko związany ze sportami walki, prawda?
No tak, to zdecydowanie dzisiaj, kiedy przeglądałem media społecznościowe, chociażby KSW, to piszą o tej gali w Czechach hokeiści, piłkarze, aktorzy. Henry Hooft, znakomity, jeden z najlepszych trenerów na świecie, w świecie MMA z Ameryki, wysyłał pozdrowienia do Roberto Soldicia. Dawid Kownacki gna tutaj do nas, do tej hali, żeby obejrzeć to wydarzenie. Są osobistości ze świata YouTube'a, sportu, wszystkiego tak naprawdę, bo rzeczywiście żyją Bałkany, żyją Czechy tym starciem, ale też żyje cała Polska.
Japonia, Stany Zjednoczone, tam też pisze się o tej walce, oczywiście, która jest motorem naszej gali, ale przyznasz, że karta jest wyjątkowa. Mamy 7 męskich pojedynków i nie często zdarza się, żeby na galach KSW były obecne aż dwa pojedynki pań w tej samej kategorii.
Ogólnie ta karta jest bardzo ciekawa, bo przecież miała się ta gala wydarzyć w Puli w Chorwacji, ale wiemy, że została przeniesiona tutaj do Polski, stąd też jesteśmy w tym studiu. No i właśnie, taka mieszanka trochę zbierania tamtej karty z nową kartą, no i moim zdaniem wyszła ta mieszanka znakomicie. Mamy najlepszych zawodników w organizacji w tych topowych walkach, prawdziwych weteranów, a do tego całe mnóstwo debiutantów, młodych zawodników, którzy mają być tą nową generacją KSW i za rok, dwa walczyć w najważniejszych pojedynkach, być takimi kolejnymi wychowankami jak Maciek Kazieczko, jak Mateusz Gamrot, jak wielu innych zawodników, którzy właśnie zaczynali z niskim rekordem i szli dalej.
Ale Dominik, to jest to, o czym kibice mówili przez wiele, wiele sezonów, że organizacja faktycznie była w pewnym momencie, troszeczkę złapała się w taką pułapkę, że miała swoich zawodników bardzo często.
Kumplują i jest to na pewno fajny wyraz też wsparcia dla kontuzjowanego zawodnika.
Dobra gala, dobre pojedynki. Ogólnie rzecz biorąc, no raczej faworyci wygrywali w tych walkach, a więc ten
I już ostrzymy sobie zęby na te kolejne. Roberto Soldić.
i Mamed
Ostrzymy sobie zęby na te kolejne. Roberto Soldić.
i Mamed Chalidow. Oni już się umówili, szefowie organizacji na to przystają, bo co może generować?
Roberto Soldić, chyba największa walka, może nawet w historii KSW. To się musi wydarzyć.
Przede wszystkim życie podobno pisze najlepsze scenariusze, okazało się, że ring pisze jeszcze lepsze. To raz, dwa. Spodziewałem się różnych możliwych rozwiązań, ale nie myślałem, prawdę mówiąc, nie wierzyłem aż tak bardzo w Patryka Kincla, że w pewnym momencie pomyślę sobie, że może wygrać walkę. I to jest chyba jego największy sukces, bo pod koniec drugiej rundy albo trzeciej Był taki moment, że pomyślałem sobie, może być.
Ale ja cały czas będę dążył do tej przyszłości. No panowie, no to się wszystko tu wydarzyło. Wszyscy powiedzieli tak, trzeba tylko jeszcze podpisać i odpowiednią liczbę zer chyba dopisać.
Ja się bardzo cieszę, że troszeczkę wymusił trochę tą decyzję, mam wrażenie, Soldić i tym, że tym swoim wyskokiem z klatki jakby trochę właśnie przyparł do muru Mameda i myślę, że Mamed też pod takim wpływem i zobaczył i docenił i naprawdę chyba docenił to, że Soldiczowi się należy ta walka. Powiem tyle, że już no, my sobie ją gdzieś rozplanowaliśmy już jakoś tam wcześniej. Okazało się, że no różne tam komplikacje spowodowały, że ten Soldić musiał z powrotem wejść do tej kategorii 7-7, więc ja osobiście sobie innego scenariusza niż tej walki po prostu nie wyobrażam, więc myślę, że koniec roku, a może początek następnego Soldić Mamed.
Dwóch mistrzów, jedna legenda, jeden dominator swojej kategorii, no to chyba naprawdę może być śmiało pojedynek nazywany największym starciem w dziejach tej organizacji.
Tak. Ja rozmawiałem z Mamedem, jeśli chodzi o termin tej walki, bo wiadomo, że o niej się mówi już dawno. Myślę, że nie jestem pewien, czy będzie możliwość, żeby w tym roku ją zorganizować. Mamed po operacji kręgosłupa ma jakiś tam obrzęk. Jak wiemy, Mamed ma kawałek plastiku w kręgosłupie, który czasem nie pozwala mu spędzać 2 godzin dziennie na głowie na sali. I myślę, że będzie próbował przenieść tą walkę, tak jak mówił w ringu, raczej na przyszły rok, no ale tak czy inaczej do tej walki musi dojść.
No panowie, to jest coś pięknego. No i myślę, że to jest też świetny taki punkt na koniec tej gali. Ogólnie cała ta gala, która pokazuje, że jest ta nowa generacja. Są też starzy zawodnicy, którzy mogą dać świetne walki, bo no gdzieś oczekiwano od KSW takiego statementu, takiego pokazania, że zobaczcie, cały czas tu się świetnie kręci, cały czas jesteśmy w stanie dawać wam emocje. No i ja cały czas chodzę po tym wszystkim, co się działo.
Don't give up on us.
Czyli się zgadzamy, rozumiem. Mam, no słusznie.
No zdecydowanie ta ostatnia walka właśnie tak pokazywała, nawet przez chwilę myślałem, czy to będzie taka, wiesz, gala, którą uznamy, że ci starzy mistrzowie odchodzą i wchodzi nowa generacja albo po prostu nowe twarze. No Polek Antun, więc też jakby, wiesz, no myślę, że oczekiwania były bardzo duże, że jednak no to, że tak dominował bardzo długo w swojej kategorii, że pokaże, no naprawdę niespodzianek było wiele, no nie wiem jeszcze o jakie walki, bo tutaj będziemy
No, co zaraz przejdziemy do tych młodych, do tych pięknych, do tych znakomicie ubranych, jak widzieliśmy Kaczmarczyk, Ruchała, aż mi było wstyd stać koło nich. Panowie, Janikowski, Pawlak, druga walka wieczoru. Wydaje mi się, że Damian Janikowski dzisiaj wyglądał najlepiej w karierze, na pewno najmądrzej i
po prostu Tysona w momencie, kiedy tam wbijał się, wiesz, w Andryszaka, więc no szacunek i cieszę się, że właśnie tak nietypowe starcia powodują tyle dużo emocji, taką dużą ilość dawek emocji, dużo emocji.
Ja natomiast absolutnie czułem Że to jest kategoria ciężka, czułem te ciosy, słyszałem je, widziałem je, ale i nie miałem wątpliwości, chociaż było bardzo szybko. Natomiast jaka lekcja? Myślę sobie, że jeżeli kornerzy, jeżeli ludzie w koło, szczególnie w warunkach tak studyjnych, kameralnych, cały czas ci mówią, że wygrywasz, wygrywasz i wierzysz to w tak bardzo, że wychodzisz do trzeciej rundy i nie robisz prawie nic, bo liczysz sobie, a dwie wygrałem. To jest przestroga. Trzeba walczyć do końca, bo ta druga runda, jak widać w oczach sędziów, nie była taka definitywna jak w oczach kornerów Andryszaka. Aczkolwiek wielkie gratulacje dla Longera, bo ja uważam również to jak w przypadku Damiana i podobnie sytuacja, bo przegrana walka, że to była chyba najciekawsza, najbardziej dynamiczna i najbardziej taka mądra walka w jego życiu, podobnie jak jego wypowiedzi w trailerze.
Ale to widzimy też, jak dobry to musiał być event, skoro tak chwalimy tych przegranych, no to widzimy, jak na wysokim poziomie stałe pojedynki, ale przejdźmy do tego zaskoczenia olbrzymiego. Największy underdog na karcie, Jakub Wikłacz. Mówiło się za kulisami, że jeśli ktoś ma poddać Antuna, jeśli ktoś ma znaleźć sposób na tą jego szyję, która zlewa się niemal z głową, no to jest wąż boa z Arachionu Olsztyn, właśnie Kuba Wikłacz. No i zrobił to.
No zrobił to, ja ci powiem, że trochę chyba na plus dla nas jako organizacji, ponieważ nie zamierzamy się rozstawać z Antunem, tym bardziej z Wikłaczem. Ale Antun chyba, no ktoś znalazł na niego sposób, bo obawiałem się, że po prostu wróci stary Antun taki właśnie leżący na tej macie i po prostu ludzie zaczną gwizdać i nie będą chcieli oglądać. Ja kilkukrotnie jakoś próbowałem tego Antuna motywować i jakieś odezwy publiczne dawałem, żeby pokazać jemu, że nawet ta przegrana jego walka, że to była właśnie walka i walki tego typu ludzie chcą oglądać, więc no kompletny musi zmienić teraz swój gameplan na kolejne walki i duża lekcja dla Antuna, no i duże gratulacje dla Wikłacza.
Nokautujący jednym ciosem Tomek Romanowski, to też chyba taki styl, który lubicie oglądać, bo to jest taki właśnie Tomi, którego my znamy, uwielbiamy chociażby z tylko jeden, czyli wchodzi od razu, chce się bić od razu ten boks i jak się uda trafić, no to nie ma czego zbierać.
Ja od początku już w programie Tylko Jeden mówiłem, że to jest jeden z najefektowniej walczących zawodników, aczkolwiek mam wrażenie, że pomimo to, że już dzisiaj walczył takie klasyczne MMA, kiedy walczysz, wiesz, w kontrze do przeciwnika, bardziej otwartą pozycję i jakby zrezygnował z tego swojego łokciowania i po prostu poszedł na otwarty boks.
Miał bardziej otwartą pozycję niż taki bokserski finisher.
No strasznie szybki, bardzo mi się podobał Romanowski i naprawdę chciałbym, żeby taki Romanowski powracał do klatki KSW.
No i ta młoda krew. Emilia Czerwińska, okazało się, że jest gra dużo więcej niż tylko te poddania. Do tego Sara Smajć, świetny boks i tak naprawdę to jej wystarczyło do zwycięstwa. Tak samo na początku Michał Domin, pierwsza wygrana, gdzieś był stawiany w roli faworyta Szymon Karolczyk, a tutaj się stało inaczej. No panowie, celowaliście w tych młodych, pięknych, zdolnych.
Gdzieś po twoim podsumowaniu powiedziałeś wszystko o tych walkach.
Ja myślę, że tutaj brawa też dla
Już się nagadałem trochę o tym przed chwilą i widzicie, zostało mi w głowie.
Wojsława, bo rzeczywiście tą kartę zaczął mocnym przytupem i po prostu ta pierwsza walka była kapitalna. Myślę, że jeżeli ktoś zaczyna w ten sposób oglądać w ogóle galę,
Możemy się spodziewać tam kolejnych armat.
Zdecydowanie tak. Dzisiaj delikatnie Tylko zanęciliśmy, a ostatnio ryby w MMA są modne, więc powiem, że zarzucimy wędkę dopiero za kilka tygodni.
No i pięknie, szanowni państwo, czyli widzimy się z powrotem za miesiąc, 23 października, Atlas Arena, KSW 64
Miejmy nadzieję, że Atlas Arena, jak Bóg da.
i warunki <laughs> na świecie.
Otóż to.
Ale wzywamy do przybycia tłumnie, bo to może być naprawdę niesamowite wydarzenie, a to okaże się już w kolejnych tygodniach, kiedy pojawią się kolejne walki, skoro tak mówicie, to wierzę wam.
Otóż to.
Dziękuję bardzo za dzisiaj. Martin Lewandowski, Maciej Kawulski, KSW
Dobranoc, dziękujemy.
Dziękujemy, dobranoc.
63 to już koniec.